Cześć, witam was serdecznie w podsumowaniu informacji na temat La Cosa Nostry od wydawnictwa Baldar. Gra, która już na chwilę obecną ufundowała się na Wspieram To. Nie wiem, w którym momencie jakby miesiąca będę publikował ten film. Prawdopodobnie jakoś na sam koniec kampanii, żebyście jeszcze mogli rzucić okiem i wesprzeć, jeżeli wam się podobała przykładowa rozgrywka. No ale tak czy inaczej wiadomo, że gra już się pojawi w sklepach, bo dzisiaj jakby kampania ma ponad 140% wykonania, także jakby już bardzo, bardzo dobry wynik i fajnie w sumie, że ta gra pojawi się w sklepach. Co? Jeżeli chodzi właśnie o klimat gry, no to to jest moim zdaniem jedna z najbardziej klimatycznych gier o mafii, jakie w ogóle jest na rynku. Tutaj faktycznie wcielacie się w tego dona mafii, macie swoich popleczników, swoich pracowników, pozyskujecie pracowników, lichwiarzy, gliniarzy, przekupujecie. Naprawdę to jest masa, masa klimatu, który jest bardzo mocno wyczuwalny w czasie tej rozgrywki. Co, to właśnie ten klimat też jakby mechanika negocjacji, zastraszania, to wszystko też tutaj jakby działa na wyobraźnię i faktycznie czujemy, że jesteśmy elementem tego świata, grając w La Cosa Nostra. Jest to też pierwsza pozycja, która jakby ze względu na swoje papierowe pieniądze mi jakoś specjalnie nie przeszkadza. Zazwyczaj po prostu nie lubię tych pieniędzy, tutaj one faktycznie nadają klimatu, no bo płacimy gliniarzowi łapówkę albo innemu graczowi i faktycznie dajemy mu banknoty i tutaj to akurat jakby ma sens i tego tutaj nie będziemy krytykować. Co? Ilustracje, wykonanie ogólnie jest na bardzo wysokim poziomie, pudełko będziecie mieli wypakowane po brzegi. To, co tutaj widzicie, to jest taka półwersja polska, pół niemiecka, także część rzeczy jeszcze tutaj może się zmienić w wersji polskiej tylko i wyłącznie na plus i myślę, że pod tym względem będziecie zadowoleni. Co do samej mechaniki, jakby gra fajna jest ze względu na to, że zarabiamy tutaj pieniądze, kombinujemy, jakie karty z czym jakby tutaj dobrze działają, co jest dobre jakby dla rynku do kupienia, tak, czyli na przykład jak widzieliście w przykładowej rozgrywce, opłacało mi się kupienie Alfonsa albo kupienie polityka, tylko i wyłącznie po to, bo wiedziałem, że inni gracze w przyszłych rundach by ode mnie musieli wręcz kupować właśnie ich usługi. Bo to właśnie na tym polega, to jest ten popyt, podaż i modelujecie sobie to według własnego uznania po to, żebyście zarobili po prostu na tym jak najwięcej. Także jakby sama sfera ekonomiczna mi się w La Cosie Nostrze bardzo podoba. Właśnie ta kombinatoryka, wykonywanie akcji przez rzuty kością jest całkiem fajne, bo możecie sobie później to dopalać specjalnymi kartami, także ta losowość też jest tutaj tak troszkę okiełznana, że nie liczycie tylko na wynik kością, tylko jesteście w stanie oszacować, ile będziecie mieli kości, czy warto, czy bardziej wam zależy i ewentualnie jak wam się ta uda akcja jedną kostką, to fajnie, a na przykład te ważniejsze bierzecie na trzy kostki po to, żeby po prostu mieć pewność, że wam się to powiedzie. Z kolei czego nie lubię w tej grze, to wydaje mi się, że zbyt otwarta sfera chyba negocjacji. W instrukcji jest informacja wręcz, że w tej grze wszystkie chwyty są dozwolone, czyli możecie powiedzieć, że kogoś nie zaatakujecie, jeżeli zapłaci wam 5000, on wam zapłaci tą kasę, a i tak możecie go zaatakować. Tego za bardzo nie lubię, bo to jest takie troszkę... To jest całkowicie gra poza grą, tak? Tak jak na przykład, nie wiem, Cosmic Encounter. Macie grę negocjacyjną, która opiera się na tym, że jakby spełniacie swoje obietnice już od razu. Macie szeryfa z Nottingham, gdzie mówicie na przykład, że dostaniesz połowę z tego, co tam mam w worku. No jeżeli nic nie mam, no to jakby mimo wszystko dałbym ci tą połowę z zera i to jakby nie jest wprost oszustwo. Tutaj niestety jest sytuacja, że wprost się umawiacie na kwotę, płacicie kwotę, a później nic w zamian nie dostajecie, mimo że jakby mogliście dostać. I to jest moim zdaniem troszkę takie nie do końca fajne. Negatywna interakcja, ja to akurat lubię, mi to nie przeszkadza, ale jeżeli jesteście graczem, który lubi po prostu niską interakcję, żeby samemu sobie coś budować i że wygra osoba, która najlepiej sobie coś tam samemu zbuduje, to tutaj jakby macie całkowite przeciwieństwo, bo macie masę sytuacji, w której inni gracze będą wam podbierać, będą was szantażować, będą wam zabierać karty, niszczyć karty, także tego jest tutaj masa, także jeżeli jesteście graczem, który lubi takie pokojowe rozgrywki, no to tutaj na pewno się nie odnajdziecie, ale z kolei jeżeli jesteście graczem, który lubi właśnie dużo gadać przy stole, negocjować, zastraszać i dobrze jakby czujecie się w towarzystwie w takich sytuacjach, no to jak najbardziej La Cosa Nostra powinna wam się spodobać. Co, dobre skalowanie, bo tak naprawdę od 3 graczy to już jakby sensownie działa i spokojnie możecie wyjąć. Czas rozgrywki nie jest jakoś tam specjalnie przeciągnięty, bo to właśnie jest faktycznie te 90 minut, jesteście w stanie to zamknąć, także no, polecam z małymi zastrzeżeniami, że mam kilka problemów do jakby zbyt otwartych zasad, ale poza tym jakby jeżeli weźmiecie pod uwagę dojrzałość graczy, czyli faktycznie musi mieć gracz ponad te 16 lat, żeby jakby zrozumieć samą kwestię, nie wiem, istnienia prostytucji, czy dealerów narkotykowych, czy nie wiem, czy broni palnej, czy cokolwiek takiego, wiecie, co jakby wprost kojarzy się ze światem przestępczym, no to taki 16-latek już nie powinien mieć problemu. Młodsze dziecko możecie co prawda nie wytłumaczyć mu na przykład do końca, kto to jest, czym się zajmuje i tak dalej. Byłby w stanie pewnie zagrać, bo mechanika jest stosunkowo prosta, ale jakby na pełnej świadomości to faktycznie te 15-16 lat to tak myślę, że minimum do tej gry. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, to jak zwykle jakby macie na dole miejsce do pisania komentarzy, zastrzeżenia, z czymś się zgadzacie, z czymś się nie zgadzacie, to również dajcie znać.
Jakby w opisie filmu znajdziecie też link do kampanii, żebyście mogli przynajmniej rzucić okiem, czy jakby finalny produkt, czy cała kampania was przekonuje. Jeżeli tak, no to zachęcam was do wspierania, bo Baldar wydaje naprawdę dobre gry, to jest kolejna moim zdaniem solidna pozycja, nie dla każdego, ale bardzo, bardzo solidna. No i na dzisiaj to będzie tyle, także dzięki wielkie, do następnego, hej!